Wszelkie choroby skóry. To jest bardzo szeroki temat. Choroby skóry to jest tylko to, co nazywają chorobami skóry, to jest to, co my na skórze widzimy. A to, co my widzimy na skórze, to jest tylko i wyłącznie objaw dysfunkcji naszej wątroby. A dlaczego wątroba nie pracuje tak, jak powinna? Dlatego, że jest zasiedlona przez pasożyty. Nie tylko przywrę wątrobową, ale całą gromadę pasożytów. Bo przywra, proszę Państwa, pociąga za sobą całe to towarzystwo. Nie tylko, że przenosi w swoim wielkim ciele, bo motylica wątrobowa potrafi mieć i 4 cm, a przywra jelitowa potrafi mieć, ta Fasciolopsis buski, nawet 9 cm. 9 cm, wyobrażacie sobie? Ja widziałam taką przywrę. Także istnieje coś takiego i te dorosłe okazy żyją nie tylko w naszych jelitach, ale też w macicach kobiet, w wątrobie i w różnych narządach. Może nie są tam takie wielkie, ale rzeczywiście istnieją. Więc to, co widzimy na skórze, to już jest jak gdyby tylko taki ostatni objaw tego, że wątroba już sobie po prostu nie radzi. Nie radzi sobie z pasożytami, które tam żyją, nie radzi sobie z toksynami, które uwalniają one. Bo przecież wyobraźcie sobie, jeżeli nasz organizm jest zasiedlony przez pasożyty, to one nie tylko pochłaniają wszystkie nasze składniki odżywcze, a zwłaszcza co uwielbiają? Witaminy z grupy B. Witaminy z grupy B. Więc one nie tylko pochłaniają nasze aminokwasy, witaminy, mikroelementy, ale one przecież żyją, proszę Państwa. One żyją. To są żywe istoty, więc jako żyjące istoty to co robią? Rozmnażają się, umierają, wydalają. I to wszystko w naszych ciałach. Czyli to wszystko, co one, te wszystkie ich metabolity wędrują do naszych ciał, czyli jesteśmy takim wielkim śmietnikiem. A wątroba jest wspaniałym, cudownym laboratorium, które przetwarza te wszystkie toksyny. No ale wiecie, że ona w pewnym momencie już może sobie z tym nie dać rady, a zwłaszcza jeżeli ludzie przyjmują toksyczne związki zwane kłamliwie lekami. To wtedy mają po chwili jeszcze większy wyrzut tych toksyn. I gdzie ten organizm to ma wyrzucić? No tylko przez skórę. Oczywiście wydala z kałem, wydala z moczem, wydala przez jamę ustną, leje się z nosa, ale skóra jest tym takim ogromnym organem przecież też wydalniczym naszym. No i dlatego ludzie mają potworne objawy skórne. Ale dokąd idą? Do dermatologa. I co robi dermatolog? Dermatolog tak, zapisuje najpierw maści, zaczyna od maści, więc zapisuje maści. To są maści antybiotykowe, później sterydowe. Niektórzy dają od razu jedną i drugą. Więc ten biedny, chory człowiek, zamiast leczyć się przyczynowo, to jeszcze wciera w swoją chorą skórę, zwłaszcza w te takie uszkodzone miejsca, prawda, takie zaognione, sączące się, ze strupami, wciera te maści antybiotykowe i sterydowe. No i co się z tymi maściami dzieje? Czy one pozostają na skórze?
Nie, proszę Państwa, one wędrują przez sieć naczyń krwionośnych i gromadzą się w wątrobie. W tej biednej wątrobie, która powinna być oczyszczana, a nie zanieczyszczana. Więc jakie to mamy działania? No po prostu głupota do kwadratu. Następnie co? Na początku jest tam niewielka poprawa, no bo wiadomo, jest to działanie miejscowe, sterydy też tak działają. Ale po pewnym czasie ten pacjent wraca i pokazuje: panie doktorze, proszę, ja jestem jeszcze bardziej obsypany. Była chwilowa poprawa, a teraz to wszystko wróciło ze zdwojoną siłą. No i wtedy dermatolog drapie się po głowie i z uczoną miną zapisuje już pacjentowi środek doustny. No więc teraz zaczyna ten człowiek zażywać antybiotyki, sterydy, jakieś tam inne. Niektórzy są kierowani do tak zwanych programów, proszę Państwa. Będzie pan w programie. Będzie pan w naszym programie eksperymentalnym i będzie pan przyjmował taki lek nowej generacji, który na pewno panu pomoże. No i po tym programie ci ludzie wychodzą już od stóp do głów cali, powiedzmy w egzemie i w innych zmianach skórnych. A widzicie, gdyby działać od początku skutecznie, to przecież przy tych maleńkich takich zmianach skórnych na rękach można to było załatwić w ciągu miesiąca. Tylko że trzeba odnaleźć i usunąć przyczynę. No a niestety nie wszyscy o tym wiedzą. Także wszystkie choroby skóry to są tak naprawdę dysfunkcje wątroby, więc wątroba jest zanieczyszczona przez pasożyty, zasiedlona przez pasożyty i ona już nie może wykonywać prawidłowo swojej funkcji, czyli oczyszczać nas z tych wszystkich toksyn, które my przecież codziennie mamy i z wody, i z pożywienia, i z powietrza, no zewsząd, no na to nie mamy wpływu, prawda? Możemy jeść dobre pożywienie, możemy sobie przywozić wodę ze źródła, ale na to, co na nas spada z góry, no to przepraszam, ale wpływu nie mamy. Także no to jest właśnie funkcja naszej wątroby i dlatego wątroba musi być super sprawna. Więc oczyszczanie organizmu.